Witam Was serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam, w jaki sposób wykupić e-voucher na przykładzie Biedronki i mieć codziennie rabaty oraz shopping pointy. Najpierw wchodzimy w aplikację Cashback World. Wybieramy w górnej części ekranu literkę E. Wybieramy partnera. Dzisiaj wykupimy sobie voucher do Biedronki. Ja wybieram dzisiaj za sto złotych. Klikam płatność. Zaznaczam kartę płatniczą. Widzimy korzyści i ile shopping pointów zostanie przyznane za ten zakup. Zamów za opłatą. Klikamy. Ja już wcześniej wpisałem kartę. Muszę wpisać tylko kod potwierdzający. Zapłać. Zamówienie złożone pomyślnie. Klikam moje vouchery i już mam. W ten sposób otrzymane, otrzymany e-voucher po e, zrobieniu zakupów okazuję przy kasie w Biedronce. Pani sczytuje kod lub ewentualnie wpisuje i mamy zatwierdzoną transakcję. Voucher jest do wykorzystywania wielokrotnie, więc czysta wygoda i przyjemność bez portfela, płatność tylko i wyłącznie za pomocą telefonu, a dodatkowo dostajemy rabaty, więc rewelacja. Życzę Wam udanych zakupów i miłego dnia. Pozdrawiam.